Zawsze dziękuję za cierpliwość, kochani. Odpowiedź dla pani Ewuni. Mam też swoich wielbicieli, ale też mam swoich wrogów. Zazwyczaj, jeżeli ktoś nie jest zadowolony, a potem do mnie wraca, to zazwyczaj sugeruję, żeby skorzystał z pomocy kogoś po prostu innego, bo ja mam bardzo dużo pracy. To nie tylko nagrywanie, ale też rozmowy i rodzina, inne rzeczy, więc jestem osobą dość zorganizowaną. Filmik dla pani Ewuni. Pani Ewunia pisze: witam pani Kasiu, wczorajsza wróżba dała mi tyle radości, ma pani cudowny dar. Mam kolejne trzy pytania. Czy byłam, czy byłam z mężem razem w poprzednich wcieleniach? Tak, oczywiście, ale spójrzmy, co karty powiedzą, jakie są przesłania tutaj. Kwiatuszki, mężczyzna, wspólnota, działanie. Zdecydowanie takie silne po prostu braterstwo. Spójrzmy, mam dzisiaj cudowne karty orakół, które już przygotowałam, jest w nich moja energia. I spójrzmy sobie, jakie jest przesłanie dla Was. No proszę, no proszę zobaczyć, przetasowałam karty. Cudowna karta uzdrowienia i takie duchowe połączenie. Niesamowite duchowe połączenie. Przepiękne karty. Spójrzmy sobie na drugie pytanko. Tutaj tak. Była oczywiście Pani, jak najbardziej. Jak oczyścić siebie oraz miejsce pracy? Bardzo prosto. Trzeba po prostu, można sobie kupić u mnie w sklepiku szałwię albo Palo Santo i wtedy y, może, można zrobić rytuał sobie oczyszczenia. Y, w sensie takim po prostu pozbycia się złorzeczeń, pozbycia się negatywnych energii. Y, druga sprawa, może Pani kąpać się w soli? Dwie czy trzy garście soli y, na, na wannę i po prostu się moczyć. Co dalej? Można spacerować po lesie. Ja akurat spaceruję dużo w naturze, bo natura zabiera, oczyszcza aurę. Nad morzem. Morze jest cudowne, morze jest wspaniałe, bryza bardzo mocno oczyszcza aurę. Każdy ma swoje sposoby, nie ma jakichś takich jedynych sposobów. Czasami się dziwię, że ktoś mówi, że jedna osoba wie lepiej. Każdy ma swoje sposoby wypracowane, więc ja akurat stosuję takie. Oczywiście kamienie na przykład, które noszę na sobie, biały kryształ czy turmalin, bardzo mocno przede wszystkim oczyszczają aurę. Można sobie kupić też w moim sklepiku. Czy to, co się wydarzyło w moim dzieciństwie, było spowodowane przez moje ostatnie wcielenie? Tak, widzę, co się wydarzyło w Pani dzieciństwie. Dlaczego tak się stało? Już patrzymy. Znaczy, to jest tak jakby, no, ja to, ja to tłumaczę w taki sposób, tak. To mogło się tak stać, ale to też stało się tak, bo na przykład jeżeli do końca nie odpracujemy jakiejś karmy, przynajmniej ja tak uważam, i przenosimy to do następnego życia, to pewne rzeczy się właśnie dzieją. Dlatego lepiej, zawsze tłumaczę to klientom, zawsze to tłumaczę osobom, lepiej po prostu być dobrym, lepiej być dobrym, jeżeli jesteśmy teraz tutaj na ziemi, lepiej być dobrym w życiu, bo wtedy mamy lepsze miejsce w niebie i mamy lepsze takie życie. Lepsze życie, jeżeli chodzi jakościowo. Też mamy na to dużo wpływ, bo można sobie pewne rzeczy po prostu odpracować czy odkupić w takim sensie, więc tutaj to jest takie bardzo jakby ważne. Spójrzmy sobie, co karty mówią osobiście do Pani, Pani Ewuniu. Ta energia jest przy Pani taka śliczna, taka naprawdę. Tutaj mogła Pani przejść przez taki okres, bym powiedziała, trudny, ale tutaj jest nadzieja, zdecydowanie. Po prostu wyjście z cienia jest karta dwóch papieży, czyli mądrość i światło. Czyli wszystko dla Pani jest nauką. Pani tak robi w takim sensie właśnie eklektycznym, że wszystko Pani po prostu przepracowuje, jest Pani taka uporządkowana. Ta aura u Pani nawet jest świetlista, jak ja patrzę na zdjęcie. Bardzo dużo Pani ma takiego światła w sobie, takiego po prostu słońca w sobie. Pozdrawiam.